Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Mówi się, że jesteśmy obecnie w rynku znowu pracodawcy, że to pracownik zostaje zepchnięty na dalszy plan. Mówi się również, że obcokrajowcy zabierają pracę w Polsce. To są nagłówki, które media bardzo lubią podbijać. O tym dzisiaj będę rozmawiał z moim gościem, a jest nim Maciej Bekas z grupa NJOB. Witam serdecznie, panie Macieju. Cudzoziemcy w Polsce i nagłówki ostatnie przez media mainstreamowe podbijane zabierają nam pracę. Straciliśmy miejsca pracy, nie możemy pracować. A z drugiej strony jeden z moich gości, uczonych zarządu w Karpaczu firmy Budimex, która mówi: zadzwońcie do nas, pracy mamy w bród, nie mamy ludzi, którzy mogliby przyjść, żeby pracować. Jaka jest prawda? Ktoś powie, leży ona po środku, ale dysponujecie Państwo świetnymi danymi. Jak to dzisiaj wygląda? I chyba nie do końca jest tak, jak trąbią o tym media mainstreamowe na swoich głównych nagłówkach.
Dziękuję za podjęcie tego tematu. Rzeczywiście jest on ostatnio głośny i nośny. W tej chwili przede wszystkim trzeba wyjść od demografii naszego kraju. Nasz kraj, czy tego chcemy, czy nie chcemy, się bardzo starzeje. Średnia wieku w tej chwili oscyluje między 43 a 44 lata i wzrasta, tak? Proszę sobie wyobrazić, że w przeciągu dekady z rynku pracy w związku z naszym starzejącym się społeczeństwem odejdzie 2 miliony ludzi, tak? I teraz trzeba tych ludzi zastąpić. Przypominam, że nasza gospodarka jest jedną z lepiej rozwijających się gospodarek, 20 na świecie, 6 w Europie. I teraz tak, ja niedawno byłem w Azji Środkowej z misją gospodarczą, akurat w Uzbekistanie. Tam średnia wieku, proszę tutaj sobie wyobrazić, że jest 23 lata. Tak. I teraz tak, czy cudzoziemcy zabierają nam pracę? Są prace i jak budownictwo, magazyny, logistyka, TSL, gdzie firmy polskie i nie tylko te operujące na rynku polskim tak się rozwijają, że potrzebują pracowników. To są pracownicy na 2, 3 zmiany, Polak i my jesteśmy rozwiniętym już w miarę gospodarką. Ja bym to porównał, bardzo fajne jest porównanie, jak Polska 20-30 lat temu była. My wyjeżdżaliśmy, również ja w czasach studenckich, ponad 30 lat, za pracą, tak? I nikt tam nie mówił, że my zabieramy im pracę. Ja bym porównał sytuację w tej chwili tutaj, jaka jest w Polsce. Mało tego, cudzoziemcy, którzy tutaj przybywają, Z naszych, jako Agencji Pracy NJOB, z naszych rozmów z nimi wynika, że często, proszę sobie wyobrazić, oni zapożyczają się wśród rodziny, nawet całe wioski z Azji i się zapożyczają, żeby ta osoba mogła przyjechać. Czyli oni w większości, w 90 paru przypadków przyjeżdżają tu zarobić i wysłać te pieniądze za granicę, do wioski, do rodziny, żeby żyć. A my dzięki temu mamy pracowników takich, którzy chcą pracować i którzy są zmotywowani.
To właśnie, no to skąd pojawia się nagle ta retoryka? Czy ona jest wygodna może teraz? Bo odnoszę takie wrażenie, że ten duży ciężar został zepchnięty i utożsamiony z jedną bardzo konkretną narodowością obecną u nas w kraju. Tymczasem w trakcie naszej rozmowy rozmawiamy o zupełnie innym końcu globu obecnym w Polsce. I z tego, co ja dobrze, jeżeli dobrze rozumiem, to Polska staje się krajem, jest krajem bardzo atrakcyjnym po to, aby przyjechać. Może też być i trampoliną do innych krajów jeszcze bardziej odległych, zachodnich, dużo bardziej rozwiniętym, ale gdzieś ewentualnie w Europie trzeba zacząć. Polska stała się takim hubem dla cudzoziemców w poszukiwaniu lepszego życia, lepszej perspektywy. No to pytanie jest, czy my w takim razie w perspektywie starzejącego się społeczeństwa, które będzie wyzwaniem, jesteśmy w stanie utrzymać tych cudzoziemców? Czy powinniśmy dołożyć wszelkich starań, żeby oni jednak zostali w Polsce, a nie traktowali nas jako punkt przesiadkowy do na przykład krajów zachodnich i naszych sąsiadów?
To już się powoli dzieje, tak? Zarówno nasz legislator, urzędy, rząd, jak i firmy z mojej branży Agencji Pracy Tymczasowej dostrzegamy taką potrzebę i ci cudzoziemcy mają coraz więcej benefitów. Nie trzeba daleko szukać. Firma, którą reprezentuję, NJOB Grupa, my mamy w sobie 6 firm. Jedna od legalizacji, od rekrutacji, od akomodacji, czyli noclegów, od transportu, czyli my patrzymy kompleksowo. Większość firm tak działa, żeby było kompleksowe, żeby było też i w fajnych warunkach oni nocowali, my zapewniamy im dojazdy, jak wiele firm. Także to jest to, o co pan zapytał. W tej chwili się też szacuje, tak żeby też dać większy ogląd sytuacji, że co piąta firma w Polsce mówi, że nie da rady sobie, gdyby nie było cudzoziemców. Proszę sobie wyobrazić, że cudzoziemcy stanowią w tej chwili 6% zatrudnionych ponad i około powyżej 5% wpływu do ZUS-u to już cudzoziemców jest, tak? Oni również wpływają na nasze PKB, tak? Także z jednej strony pomagają nam rozwijać naszą gospodarkę, a z drugiej strony my zaczynamy bardziej o nich dbać i to jest obopólna korzyść. Tak jak pan powiedział, jedna narodowość, która była w większości tutaj, Oni w tej chwili są, ale część z nich pojedzie dalej, część wróci do swojego kraju, co jest zrozumiałe i dlatego bez cudzoziemców z zewnątrz, ja mówię o naszej firmie głównie z Azji, ale nie zamykamy się na inne, nasza gospodarka po prostu stanie, żeby zwolni bardzo. Żeby dać jeszcze takie dane, w branży TSL byłem wczoraj w piątek w jednej z firm w Polsce, szacuje się, że do branży transportowej, to są szacunki, brakuje około 140 tysięcy kierowców.
140 tysięcy kierowców.
Tysięcy kierowców.
Jak to wypełnić? Jak zapełnić tą lukę? Czy my jesteśmy w stanie stworzyć takie warunki? Czy to jest takie proste, żeby ich ściągnąć? No bo ja mam takie wrażenie, że my też jako naród zawsze mówiliśmy gość w dom, tak, Bóg w dom, ale ja mam wrażenie, że my jednak jako społeczeństwo jesteśmy trochę zamknięci, mamy swoje jakieś uprzedzenia i przekonania i różnie u nas bywa z tą otwartością. Ma to swoje oczywiście jakieś podstawy, te obawy często mogą być uzasadnione, ale też i nie do końca.
Oczywiście.
Czy może kwestia edukacyjna jest jakimś elementem, który mógłby wpłynąć na nasze społeczeństwo, aby zmienić to postrzeganie cudzoziemców na terenie Polski? Stajemy się no, międzynarodowym państwem.
Międzynarodowym, międzykulturowym, ale tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli nasi pracownicy zaczynają się stykać z obcokrajowcami, których wcześniej nie mieli wokół siebie, dopiero na styku tych relacji, tych powiązań, oni widzą, że to są tacy sami ludzie, tylko różnią się trochę kulturowo. Proszę mi wierzyć, dużo krajów azjatyckich jest zbliżonych do nas kulturowo i łatwość jest dosyć asymilacja współpracy, tak? Bariera językowa też powolutku jest mniejsza, bo oni mówią w języku angielskim, który w tej chwili czy w magazynach logistycznych, czy w automotive język ten jest, czy w skanerach, czy na taśmach, także tutaj nie ma z tym problemów. Mało tego, wiem, że jak rozmawiam z polskimi pracownikami, którzy mieli styczność już dłuższą czy krótszą z obcokrajowcami, widzą, że nie taki diabeł straszny, jak go malują i zupełnie inaczej, ale ma pan rację, edukacja jest dobrym pomysłem i to się dzieje na wielu płaszczyznach.
Jednym z tematów przewodnich konferencji jest próba odpowiedzenia na pytanie, jaka będzie przyszłość Europy. Wielokrotnie pojawia się temat globalizacji zmniejszającej się poniekąd do lokalnych wiosek i bardziej regionalizacja, ale okazuje się, że chyba bez cudzoziemców nawet ta regionalizacja nie będzie możliwa.
Tak. Regionalizacja taka wtedy.
Nie możemy wybudować jednego wielkiego muru wokół Polski, bo skończymy jako skansen.
Zgadzam się, nie możemy budować, ale zarówno nasz ustawodawca, rząd, jak i firmy doskonale to rozumiemy i jest tutaj coraz większa współpraca. Nie wiem, jak było wcześniej, ale teraz obserwuję obopólną chęć, widzimy to. Jestem też mieszkańcem i obywatelem Polski. Dla mnie też jest ważny poziom bezpieczeństwa nas, naszych dzieci, wnuków i myślę, że to jest tworzone, jak wszystko, wymaga to czasu, ale ten proces się rozpoczął i ja jestem jak najbardziej dobrej myśli, a nasza gospodarka potrzebuje po prostu. To nie jest opcja. To już nie jest opcja.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Szanowni Państwo, moim gościem był pan Maciej Bekas, grupa NJOB. Nic nie pomyliłem tym razem. Dziękujemy z 34. Forum Ekonomicznego tematy związane z cudzoziemcami i z zatrudnieniem. Dziękuję za ten głos.
To ja dziękuję.
Z Państwem się żegnam. Do widzenia.